Gorąco witam z pasieki na skraju lasu. To, co widać, to jest <laughs> piękna sceneria zimowa, która nam się wytworzyła w przeciągu ostatniej nocy. Jest niedziela, poranek. Jestem na pasiece. A codziennie tu przyjeżdżam popatrzeć, jak to wszystko wygląda, ale dzisiaj jest wyjątkowo pięknie, więc nagrywam.
Witam wszystkich ponownie. Pasieka na skraju lasu, Krzysztof Kata. Dzisiaj taki film o kilku sprawach. Między innymi będę w tej chwili mówił o sprawach związanych z podsumowaniem jesieni na pasiece na skraju lasu. Moja pasieka, jak postępuje, jak leczę pszczoły, mówiłem na ostatnim filmie. Teraz wypadałoby to w jakikolwiek sposób zebrać i podsumować. Nieprzypadkowo tutaj przy tej rodzinie się spotykamy, z tego względu, że ta rodzina, tak jak widać, zazimowana na trzech rodzajach korpusów Langstroth, 2/3, 1/2 i 3/4. Można sobie w tym momencie popatrzeć i zobaczyć, jak wysokościowo różnią się te korpusy. To jest przykład rodziny, która została stworzona jako rodzina połączona z rodziną produkcyjną i odkładem. I pokazuję ją nie dlatego, że tutaj są różne wymiary korpusów Langstrotha, ale dlatego, że za tą rodziną ciągnie się smród niedokładnego wyleczenia na jesieni 2019. Izolator chmary, który był zastosowany do leczenia, okazał się o tyle wadliwy, że tutaj przez kółeczko, które miało niby służyć do wylotu, do wpuszczania, wypuszczania matek, matka uciekła. I w momencie, w którym ja spodziewałem się, że nie ma żadnego czerwienia, rodzina przygotowuje się do leczenia, matka najlepsze czerwiła. Nie przyłożyło się to w żaden sposób na wzrost siły rodziny. W żaden. Ona wyszła z zimy dokładnie taka sama jak te, w których matki były zaizolowane i siedziały w izolatorach do momentu, kiedy zdecydowałem się je wypuścić. Zdecydowanie większy osyp na dennicy był w tej rodzinie na wiosnę. Ja niestety tego nie nagrałem, nie pokazywałem na filmie, w którym pokazywałem osypy zimowe. No i później rodzina przeszła przez cały cykl leczenia, o którym opowiadałem na poprzednim filmie. Bardzo pilnie obserwowałem wkładkę wylotową, wkładkę dennicową w trakcie leczenia w tej rodzinie. No i Po pierwsze, o czym nie powiedziałem, to jak zorientowałem się, że rodzinka ma matkę czerwiącą, zaaplikowałem jej leczenie 4 razy Apiwarol, zgodnie z instrukcją na ulotce w opakowaniu Apiwarolu. Po drugie, została wyleczona, przeleczona kwasem szczawiowym, no ale no niestety w obecności czerwiu zasklepionego. To była jedyna rodzina, która była w tak zły, słaby, nieodpowiedni sposób potraktowana przeze mnie w zeszłym roku na jesień. Smród, który się ciągnął przez cały sezon w tej rodzinie w momencie, kiedy to leczenie zostało wykonane tak, a nie inaczej, to po prostu był porażający, bo obserwacja wkładki dennicowej pokazywała, że osypy na każdym jednym etapie, czyli to na etapie leczenia wiosennego, na etapie leczenia letniego, no i później w momencie, kiedy zacząłem leczyć na jesieni, osypy były zdecydowanie największe we wszystkich rodzinach. Największe osypy pokazywały też rodziny, które zostały otworzone na bazie czerwiu z tej rodziny, największe osypy warozy. No i warto jest sobie to uzmysłowić, warto jest sobie to uświadomić, jakie konsekwencje niesie ze sobą niedokładne wyleczenie pszczół w sezonie, bądź leczenie takie nieodpowiedzialne, takie, w którym mówimy sobie, że no w tym momencie na pewno nie mamy czerwiu. A ja się pytam, na jakiej podstawie, skąd my to wiemy, że tego czerwiu nie ma. Aplikujemy środki, które nie działają pod zasklepem w momencie, kiedy na 90% czerw zasklepiony jest w rodzinie pszczelej. Dlatego co warto jest sobie uzmysłowić i co warto jest sobie uświadomić, to to, że to urządzenie, to narzędzie, czy ono ma taki kształt, czy siaki, czy owaki, to nie jest ważne. To nie jest jakiś wymysł, jakaś religia. <laughs> Niektórzy to określają mianem bycia izolatorowcem. To nie jest tak. To jest piękne narzędzie, które pozwala nam doprowadzić rodzinę do stanu bezczerwiowego i bezkolizyjnie, skutecznie wyleczyć pszczoły. Co się dzieje z rodzinami, które są niedokładnie wyleczone? Proszę bardzo, przykład jak na dłoni. Ta rodzina to pokazuje. Później w trakcie tego jesiennego leczenia największe osypy także przy aplikacji kwasu szczawiowego. Także no, smród ciągnie się, ciągnie się, ciągnie się. Ja myślę, że on się jeszcze pociągnie do wiosny przyszłego roku. Co jeszcze chcę powiedzieć na temat leczenia tego jesiennego i tego, jak ono przebiegało? No, przeleczenie pszczół jedną tabletką apiwarolu przy braku jakiegokolwiek czerwiu, no to było omawiane. Mówiliśmy o tym, że Mogą się zdarzyć takie historie, że te pszczoły będą niedokładnie przeleczone, bo przyczyny też były omawiane. Ja chciałbym jeszcze porozmawiać o tym zabiegu doczyszczającym kwasem szczawiowym. Mogę z czystym sumieniem i z pełną odpowiedzialnością stwierdzić, że ten zabieg, który w wielu publikacjach w internecie, na YouTubie, a także na forach dyskusyjnych różnego rodzaju był określany jako zabieg ten ostatni, ten, który można wykonać bardzo późno, w momencie, kiedy pszczoły zawiązują kłąb zimowy. Niektórzy nawet twierdzą, że powinno się wykonywać ten zabieg w grudniu. Stwierdzam jednoznacznie, po kilku latach aplikowania pszczołom kwasu szczawiowego, że jest to zabieg, który nie pozostaje bez wpływu na zachowanie kłębu zimowego. I ja u siebie, stosując izolator chmary, wkładając go do rodziny, matki wypuszczam z izolatora i na przestrzeni kolejnych 9 dni wykonuję leczenie kwasem szczawiowym. Może to być w 5, 8, 7 dzień, nieważne. W każdym razie mam pewność, że nawet jakby natychmiast po wypuszczeniu matka podjęła czerwienie, to leczę kwasem szczawiowym bez obecności czerwiu zasklepionego. Oprócz tego wypuszczenie tych matek z izolatorów pod koniec października, w momencie, kiedy najczęściej następuje jakieś chwilowe ocieplenie, gdzie można spokojnie wejrzeć w ul, pszczoły się, jeżeli już były w kłębach, to się rozkłębiają, daje nam tyle, że zaaplikowanie kwasu szczawiowego do rodziny pszczelej i niepokój, jaki ta aplikacja wywołuje, a wywołuje ewidentny niepokój. Pszczoły, które są zgromadzone gdzieś tam o tutaj, w górnym korpusie, w górnym, dolnym, one po aplikacji, dzieje się tak co roku, schodzą zdecydowanie niżej. Widać, że są rozbiegane, że ta aplikacja tego kwasu nie jest im obojętna. I teraz wyobraźmy sobie, że my coś takiego robimy w grudniu, kiedy pszczoły mają już w stabilnych, spokojnych warunkach siedzieć do końca zimowli. Według mnie jest to praktyka nie do przyjęcia, ale to jest tylko moja opinia. Uważam, że w ten sposób, czyli powiązanie izolacji, wypuszczenia matek, terminów, które są nie do przekroczenia, jeżeli chodzi o obecność czerwiu zasklepionego, i zaaplikowanie kwasu szczawiowego wtedy, kiedy pszczoły jeszcze zdążą doprowadzić to środowisko ula do względnej homeostazy, jest najlepszym rozwiązaniem i nie wyobrażam sobie w tej chwili innej pracy z kwasem szczawiowym. Uciekłem od pszczół, bo strasznie zaczęły szumieć. No to nie jest zdrowe tam siedzenie, nawet gadanie głośno, bo słychać ewidentnie reakcje rodzin, przy których tam siedziałem.
Kończąc temat kwasu szczawiowego, bo skończyłem na tym, że nie wyobrażam sobie innego działania jak zgranie izolatora, izolacji matek z terminami aplikacji kwasu szczawiowego i nie wyobrażam sobie wprowadzania kwasu do środowiska ula bardzo późno. Niemniej jednak trzeba sobie powiedzieć, że zabieg jest potrzebny i skuteczny. Osypy, które pokazywały się w rodzinach, wynosiły od kilku do kilkudziesięciu sztuk już po leczeniu apiwarolem, więc albo niedokładne leczenie apiwarolem, albo reinwazja, albo jedno i drugie. I ten zabieg doczyszczający przy braku czerwiu zasklepionego za pomocą kwasu szczawiowego ma naprawdę ogromną moc i uważam, że jest bardzo potrzebny, przynajmniej w tych warunkach tutaj u mnie. To, co chcę jeszcze pokazać, czym się chcę pochwalić i co mnie odciągało zarówno od nagrywania filmów, jak i innych spraw, to jest to, co wybudowałem. Wędzarnia z paleniskiem bezpośrednim i grill w trakcie budowy. Ta budowa się jeszcze troszkę pociągnie, ale teraz już ten etap murowania został zakończony. Przede mną pracę z drewnem, wykończeniówka, obicie tego wszystkiego wędzarni w środku, komory wędzarniczej w środku deskami, zrobienie daszku, sufitu, odprowadzenia dymu. To wszystko będzie przykryte jednym dachem. No, wydaje mi się, że będzie fajnie działało i funkcjonowało. Taka pasja, do której wracam, której kiedyś byłem maniakiem produkcji <laughs> własnych wyrobów wędliniarskich. Wracam do tego, robię sobie narzędzie, wędzarnię z paleniskiem bezpośrednim, po to, żeby właśnie te wędliny robić i jeść. Pozdrawiam wszystkich bardzo gorąco. Następny film już ze stolarni. Ja już ze stolarnią ruszyłem. Ona już hula. Pierwsze prace wykonane. Jak skończę pierwszy etap prac, to pokażę efekt. Cześć.